Nareszcie spokojnie. Tylko czemu to dopiero po świętach uspokoiło się? Ale i tak dobrze. Mamy dwudziestego siódmego grudnia. Jesteśmy cały czas w drodze na Spitzbergen. Tutaj już się tak widno nigdy nie robi. Coraz dalej to tam chyba zapadnie całkowita ciemność. No i przynajmniej możemy w niedzielę odpocząć od tego bujania. Przez te dwa dni świąt dało nam to ostro znaki. Poczuliśmy to. Cały czas musieliśmy jednak balansować ciałem i uważać, żeby na tych przechyłach nie zrobić sobie krzywdy. No i oczywiście pilnować, żeby nam ze stołów nic nie pouciekało. A dzisiaj mamy tutaj, można powiedzieć, spokojnie. No dzisiaj było tylko przez półtorej godziny widno. No nie można powiedzieć, że to widno tak bardzo. Teraz mamy godzinę trzynastą trzydzieści i już zapada taka ciemność. Zobaczymy, co jutrzejszy dzień nam przyniesie. Bo jeżeli by ta się pogoda utrzymała, no wcześniej wychodziło, że po, po nowym roku do, dopiero dopłyniemy na Spitzbergen, ale jakby się ta pogoda utrzymała tak jak jest teraz, to mamy szansę wtorek, środa tam dopłynąć, czyli przed nowym rokiem.